No i co? Zadowoleni? Wpychaliście mnie tak długo, tak długo do piekła, aż dopięliście swego. Najgorsze animacje wysłały mnie do piekła. Na plus jest całkiem ciepło. Na minus krąży tu pewien jegomość i co jakiś czas przypomina mi o swojej obecności. Czasem jest bliżej, czasem gdzieś tam dalej, ale ciągle czuję jego biały, zimowy oddech na karku i wiem, że jak już tu wpadłem, to już chyba nie uwolnię się od niego nigdy. Zatem niestety, wiecie co zostałem skazany, gdy jestem tutaj? Muszę nieustannie opowiadać o najgorszych animacjach. Zatem, no chodźcie, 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 no co, co ja wam będę mówił, co ja was będę oszczędzał? Porozmawiajmy o tym, co mi sprawia tyle bólu, porozmawiajmy o tym, co sprawia, że tak cierpię, porozmawiajmy o tym, co sprawia, że ciągle ktoś mi podpieka dupę, czyli o najgorszych animacjach roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Miejsce dziesiąte. I w tym momencie normalnie pojawiłaby się jakaś animacja, ale jako że w piekle jestem i tylko piekielne animacje mogą tu mieć miejsce, to uwaga, nie mam miejsca dziesiątego. Były tytuły, które mogłyby gdzieś tam być, ale one wszystkie są w czyśćcu. Jest Liga Sprawiedliwości Supergirl w czyśćcu. Ledwo co, ale w czyśćcu. Jest Psi Patrol Wielki Film. Całkiem nie najgorszy, więc ja wiem, może i na dziesiątym miejscu, ale jest Batman Zagłada Gotham. Jest Batman War, czy też Justice League War, coś tam. To też jest takie... Jest jeszcze Mawka i Strażnicy Lasu, ale wszyscy są zbyt dobrzy, żeby tu ze mną posiedzieć. Zatem wyjątkowo jesteśmy bez miejsca dziesiątego, bez ognia piekielnego, który mógłby go pochłonąć.
Miejsce dziewiąte.
I znowu to nie jest najgorsza animacja. Sposób na ducha. Czyli amerykańska rodzina przeprowadza się do Wielkiej Brytanii, gdzie jest duch, który straszy, ale tak naprawdę on nie straszy, a oni się nie boją. I tam mamy historię, że on tak naprawdę nie chciałby straszyć, on wolałby odpocząć i zasnąć, ale nie może zasnąć. I to jest jeszcze na podstawie jakiejś strasznie starej opowieści, czy też powieści, która została napisana. Więc wiecie, nagle mamy, hmm, całkiem ciekawy pomysł, takie całkiem ciekawe podstawy, więc nie jest beznadziejnie. Co prawda, żarty są hit and miss, co prawda, animacja jest biedna, że boli. Co prawda, przeskakujemy elementy i nagle mamy śmierć, która jest sobie w ogródku i trzeba się napierdzielać z babką, która oczywiście prawie chce się hajtnąć z typem, którego pierwszy raz zobaczyła, a nie łączy ich absolutnie nic, ponieważ film nie miał na to czasu. I czasem będziemy mieli żarty, które są, hmm, robimy to w stylu końca dziewiętnastego wieku albo początku dwudziestego, ale dorzucimy babę z wielgachnym mechanizmem jak z Ghostbusters i ona będzie dłużej mówić ha ha ha, łapie duchy, łapie duchy.
No okej. Ale moim zdaniem jestem przekonany, że jeżeli oglądasz ten materiał, jeżeli myślisz sobie, dobra, mam obejrzeć jeden film z tych dziesięciu i nie umrzeć, no to zdecydowanie jest to sposób na ducha, jest to po prostu potykająca się o swoje błędy animacja.
Jako duchowny nie boi się ksiądz chyba duchów, prawda?
Miejsce ósme. Ah. <laughs> Tutaj już może być fajnie. Justice League i Ruby, X Ruby. Przepiękne połączenie dwóch światów, w którym żaden świat nie jest fajnie pokazany. Nie wiem, czy powinienem na samej podstawie stylu animacji, gdzie wydaje mi się momentami, że ja lepiej rysuję, a ja nie umiem w ogóle rysować. Gdzie postacie są żenujące, mamy cienkie patyki, wielkie cycki, zajebiście. Gdzie Batman marzy o tym, żeby być superbohaterem i komuś pomagać, bo u siebie nie może pomagać. Gdzie się przemieniają w tych nastolatków i razem mają coś robić, ale... O, gdzie te walki z piaskowymi potworami, które potrzebują piasku, ale nie potrzebują... Chrystusie Panie, co tu się dzieje? Naprawdę, ja jestem... Przypomniałem sobie przed tym cudownym nagraniem, bo wiecie dlaczego przypomniałem? Bo muszę, bo muszę, chodzę po tym piekle i oglądam. I czasem wchodzę do budynku, patrzę, o patrzcie, Ruby. Bleh. I troszeczkę tak jest, bo to jest po prostu irytujące dla fana D C, jak bardzo postacie z D C są żenujące. Typu Superman. Haha, moją główną cechą jest pouczanie innych. Tak. Aha. Jakaś babka z Green Lanternów. Moją główną cechą jest brak silnej woli. Przepraszam bardzo, ale nie. I całość jest niezwykle wręcz irytująca. Irytująca w tym swoim <laughs> dziewczynka, hi, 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 cycki skaczą, hi, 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 Batman ma skrzydła, uuu.
No, God, please, no! No! No!
To było tak irytujące, że oszczędziłem sobie obejrzenie drugiej części, bo to miało dwie części i ja nie miałem absolutnie ani odrobiny ochoty, żeby po drugą część sięgnąć. I mam nadzieję, że teraz mówiąc to, to przypadkiem nie zdradziłem komuś, że chyba będę musiał to obejrzeć.
<laughs> No to chodź, Julian. <laughs> Idziemy razem obejrzeć drugą część. Będzie dużo więcej Ruby i cycków.
Miejsce siódme. Czasami jestem zły i cierpię, a czasami się cieszę. Cieszę się tutaj płonąc. Wiecie dlaczego? Bo przynajmniej ze mną płonie anime. <laughs> Szczególnie anime, które jest beznadziejne. Sword Art Online, Wubu Dubu Progressive, Schmerz der Motherfucking Heart.
Mhm. To jest cudowne, jak bardzo beznadziejny jest to film animowany o głównej postaci, która nie ma żadnego charakteru. Nazwałem go Krzysiem, który jest byłym beta-testerem gry i teraz jest w tej grze, ale on nie może zginąć i on wszystko wie, ale tylko wtedy, kiedy akurat gra wymaga tego od niego, żeby wiedział, bo tak naprawdę to nigdy nie pamięta. On jest beznadziejnym tatą, który jednocześnie mówi: zabieram wam tą chorągwię, musicie się pogodzić, bo ja wam albo dam dwie chorągwie, wtedy się też pogodzicie, bo w ogóle łubu-dubu. Ma wokół siebie dziewczynki, także bez charakteru. Jedna dba o swój miecz i na końcu filmu dba o swój miecz. Druga ma jakąś magiczne coś tam i na końcu filmu ma magiczne coś tam. I one razem mają znakomitą scenę, że kąpią się prawie nago i zaczynają się bić. Ponieważ to jest anime, które musi ci przypomnieć. Pamiętaj, cycki skaczą, pamiętaj, ujęcie na tyłek. Uuu. To jest też jedna z najgorszych. Jeżeli to miałby być gameplay gry, to to byłby gameplay nie tego, jak walczą, tylko tego, jak leżą po walce na polanie i gapią się w przestrzeń. I to jest ogromna część tego filmu, która hmm, najwyraźniej kogoś kręci, ale z radością mówię, witam kolejne anime w najgorszych animacjach, bo co z tego, że to jest ciąg dalszy, który niczego nie wyjaśnia. Nawet gdybym wiedział absolutnie wszystko o tym świecie, to wciąż nie ma tutaj żadnej stawki, żadnej logiki zachowań. Jest żenujące wyjaśnianie relacji między bohaterami. Nie obchodzą mnie żadni bohaterowie, szczególnie ci wprowadzeni pod koniec filmu i żeby i film nagle mówi: ej, martw się o nich. Po co? Ale nie znam ich. Martw się, kurna! Nie, nie będę się martwił. No dobra, to i tak ich nie zabiję. To po co mówię, żebym się martwił? No, bo wiesz, o co chodzi, no tam może ktoś zginie kiedyś, ale kiedy? Nie, nieważne, nigdy. Aha, to o co chodziło? O to tylko, żeby co? Żeby minęły dwie godziny i żebym kupił kolejne pierdoły? Tak. No to sorka, Sword Art Online. Prawdopodobnie najbardziej przeźroczyste postacie z całej tej listy. Nie beznadziejne, przeźroczyste, że nie jesteś w stanie zapamiętać jednej cechy żadnej z tych ludzi. Istot.
Fuck you!
Miejsce szóste. To był film, który mnie zatriggerował. Ojeju, jak on mnie zatriggerował. Mimo tego, że był wielgachnym hitem, on był promowany bodajże przez Warner Brothers, więc wiecie, myślicie sobie, kurna, no jakieś pieniądze na marketing poszły, potem gdzieś tam był puszczany. Był hitem i wykorzystywał muzykę do tego. W ogóle rok dwa tysiące dwudziesty trzeci to najwyraźniej jest rok, kiedy muzyka w najgorszych animacjach była ważna, ponieważ tutaj mieliśmy jakąś starożytnych Egipcjan, którzy żyli sobie dalej po śmierci, ale w takim specjalnym podziemnym czymś tam, który jest gdzieś tam w Egipcie. I tam mieli oczywiście specjalną strukturę społeczną, gdzie jednocześnie się starzeli i się nie starzeli, bo trzeba było tysiąc lat, by córka dojrzała na tyle, by jej ojciec, faraon, powiedział: teraz ty zostaniesz faraonką.
Ale on, ale nikt tam absolutnie się nigdy nie starzał, mimo tego, że się starzał, że mówiliśmy, ty jesteś dzieckiem i kiedyś dorośniesz do czegoś. Jak dorośniesz, nie wiadomo jak dorośniesz, ponieważ to nie ma kompletnie sensu. I mieliśmy tą najgorszą możliwą e, zabawę z każdej komedii romantycznej. Haha, jesteście niedopasowani, musicie ze sobą spędzić weekend i jednak będziecie dopasowani. Ale musieliśmy dodać jeszcze jeden element. <gasps> Pani, pani jedna muminka, Mumka, Mumka musi śpiewać. Dlaczego musi śpiewać? No bo kocha śpiewać. Ale no i co w tym złego? No bo jej zakazują. Kto jej zakazuje? Nie ja nie wiemy. W sensie pojawia się jedna scena, gdy jedna służka mówi, nie wolno śpiewać. Czy jest jakakolwiek inna scena przez cały film, która mówi, że nie wolno śpiewać? Żadna. <laughs> Czy gdy na końcu śpiewają, to jest to jakoś wyjaśnione, że myliłem się, jednak śpiewanie jest fajne? Nijak. Ale to jeszcze pół biedy, bo myślimy sobie, okej, żyjemy w świecie mumii, zajebiście. Nie, musimy z tego świata wyjść, ponieważ mamy najgorszego wynalazcę, przepraszam, archeologa na świecie, który ma dwóch przydupasów i myśli sobie, że najlepszym rozwiązaniem, żeby e, być jeszcze większym archeologiem, dlatego że jest największym na świecie, jest wjechać buldożerem do, tej, do, do świata tych starych Egipcjan i zniszczyć większość, tylko jednego sobie uprowadzić mumio faraona. Bo wiecie, jak masz wokół siebie miliard dolarów, pierdyliarda różnych eksponatów, wszystkie trzeba rozjebać. To jest jedyny możliwy sposób. Ale to wciąż nie jest koniec, ponieważ gdy uciekniemy z tego świata, jesteśmy nagle w Londynie, to nagle musimy śpiewać, musimy wziąć udział w operze, musimy mieć producenta muzycznego, który w jeden wieczór wyprodukuje i wypuści kawałek naszej muminki. Ta muminka nagle będzie hiterem, będzie miała swoje plakaty po całym Londynie, będzie sławna i będzie chciała tam zostać, ale jednak nie, nie zostanie tam, bo ona chce wrócić do taty, chociaż nie wiemy do końca dlaczego, bo to tak naprawdę nie jest istotne. Jest tam jeszcze taki kryształ, który trzeba zwrócić. Nikogo to nie obchodzi tak naprawdę. I mamy jeszcze super technologię, że starożytni Egipcjanie wiedzieli, że światła, lampy albo auta pokażą, że są naprawdę trupami. Bo oni to wiedzieli pięć tysięcy lat temu najwyraźniej. I jeszcze mamy wątek tego, że ten nasz ziomeczek, który oczywiście nie lubi, ale potem ją lubi, ale potem nie lubi, łubu-dubu, bo wiecie, jest Tomem Cruise'em, Tomem Hanksem, Tomem, Tomem Jaromym, który mówi: kurczę, ja się boję jeździć, bo prawdopodobnie umarłem jeżdżąc na rydwanie, ale ja przełamię ten lęk dopiero na samym końcu, żeby walczyć rydwan kontra buldożer. Bo to jest ważne. O Jezu, każda rzecz w tym filmie po kolei mnie irytowała i triggerowała od elementów, kto jest mumifikowany, w jaki sposób mumifikowany, jakie żarciki mamy. Nie ma tu rzeczy, która mnie nie wkurzała. Aczkolwiek mały e, aligator albo krokodyl jako twój przyjaciel, troszeczkę niepotrzebnie zmumifikowany, to okej, to bym chciał mieć. Chciałbym mieć swojego aligatora. To jest jedyny plus filmu.
You're not alone. You have a team.
Miejsce piąte. Klasyka najgorszych animacji. Klasyka. Dlaczego? Mamy żarty z pierdzenia.
Mamy śpiewanie i rapowanie. Mamy postacie wzięte z dupy. Mamy zmianę imion postaci, mimo tego, że to jest kolejna część tego samego filmu. Mamy nawiązania do żartów z polskich komedii lat dziewięćdziesiątych. Wszystko, co najgorsze znajdziecie w Ryśku Superwróblu, który w poprzedniej części nazywał się Rico. Rico prawie bocian przemienił się w Ryśka Superwróbla, który ma gdzieś tam zostać szefem stada wszystkich bocianów, bo on chciał zostać bocianem, wiecie, ale wkurzył się, obraził się, spierdzielił, przez to trafił do jakiegoś dziwnego miasta, gdzie okazało się, że jest jakiś mega, hiper wielki o, ukryty diament, który kurwa nie okazał się diamentem, tylko kawałkiem gleby. Ale ten diament to był jakaś wielka przepowiednia od iluś wielu lat, która okazała się wcale nie być od wielu lat, tylko tak naprawdę przez jego rodziców zostawiona lat później, mimo tego, że ona była od lat wcześniej. I to było związane z marabutami, które uwielbiają diamenty i różne zło- złocidełka. I pawem, który kontrolował trochę e, hipnozą ludzi, nie ludzi, ale ptaki wszystkie. I on chciał się wydostać, ponieważ miał złamane pióra, ale tam jeszcze pojawiły się chociażby sowa, która miała Olka, która miała brata, który jest niewidzialny Olek, i jeszcze była Zazu Kazu, który śpiewał, ale gdy wszedł do dziwacznej wieży, to zaczął rapować i zaczął rapować na tyle dobrze, że inne ptaki wiedziały, że on rapuje i bały się jego, bo był mocnym zawodnikiem. A tam jeszcze były specjalne agenty specjalne, które były gołębiami i one robiły tak, siadały we trzech na drutach, jeden pierdział, wszystkie trzy były porażone. Wow! To jest naprawdę, to jest naprawdę pierdzielnięcie ilością durnych żartów. Disco ptakolo, ćwironimo, taekwondo, wyćwierkany, wiecie, te najgorsze rzeczy, które mamy w najgorszych animacjach, fabuła, która nie ma sensu i zakończenie, które przeczy dwóm częściom, czyli Rico prawie bocian. Wychowany przez bociany, chciał udowodnić, że on może być jednym z nich, że rodzina to coś więcej niż tylko geny. Na końcu drugiego filmu mówi, czy trzeciego, cholera wie, mówi, wiesz co, to ja jednak zostanę, bo tutaj jest dupa, która jest e, wróbelkiem i mimo tego, że ja marzyłem, żeby być szefem stada, żeby poprowadzić stado z e, Afryki do Polski, cholera wie, bo to bociany w sumie są, do Polski, żeby pokazać, że jestem tego godny, mam to w dupie, bo tu jest dupera. Będę za duperą szedł, za duperą pójdę na peron. Dokładnie tak ten wróbel powiedział.
Papuga nigdy druga!
Widać, że zbliżamy się do najlepszej piątki najgorszych animacji.
Zamano, to nie styl fit, me rymy to weny, ptasi szczyt. W głowie łowię słów, mrowie, będzie ci dziś fest.
Miejsce czwarte.
To jest największy ból mojego serca, że ten film, gdy zobaczyłem pierwszy plakat bodajże, albo jakieś pierwsze zdjęcia, powiedziałem: animacja o pająkach. Kocham pająki, będę miał co oglądać, wreszcie coś dla nas, że to nie są tylko urocze, słodkie misie, krzysie, pysie, lesie, kocie. Zajebiście. A potem dostałem jedną z moich najgorszych bolączek, najgorszych animacji. Jedna z nich to jest postać łamaga. Nienawidzę stereotypu i archetypu łamagi, którego mamy lubić, bo jest łamagą. Tutaj nasz inspektor Pająk jest największym łamagą ze wszystkich łamag. On ma być najgenialniejszym e, detektywem, ale on się potyka, on nic nie wie, on jest głupi, wszystko wychodzi mu przypadkiem. I jest tak bardzo nielubialny jako debil, że nie jesteś w stanie wytrzymać. I cały czas obserwujemy to, że on po prostu, on się potknie. To jest ten, próbujemy wykorzystać czar, jaki był w Różowej Panterze, tyle że czar wyparował i został tylko inspektor Pająk. Dodajemy jakieś żenujące żarty, bierzemy fabułę morderstwa w Orient Expressie, przenosimy to na samolot, który w trzydziestym czwartym roku leci sobie skądś tam, bierzemy tam kontrabandę, bierzemy tam Chiny jakieś, bierzemy tam jakiś alkohol. W tym samolocie jest oczywiście jakby coś w stylu mini samolociku, gdzie są wszystkie pająki, szarańcze i tak dalej. I dodajemy fabułę, która nie ma sensu, gdy na końcu jeszcze okazuje się, że ona ma wątki równościowe, ale połączone z komunizmem, ale połączone z czymś innym. Pytacie się, jakim komunizmem? Tak, ponieważ on na początku aresztuje szarańcze. Dlaczego aresztuje szarańcze? Bo pan szarańcza sam przychodzi do niego, mówi: chłopie, aresztuj mnie. I ty myślisz sobie, no okej. Następnego dnia ucieka. Myślisz sobie, no dobra, debilne. I na końcu dowiadujemy się, że on, który miał uciek, on, on jest aresztowany i cały jego gang. Eee, a ucieka tylko on. Że on dał się aresztować, mimo tego, że nie musiał w ogóle, że wystarczyło, żeby zrobił o popatrz i idzie w drugą stronę. Ponieważ cała fabuła filmu została nakręcona, ponieważ nie miał już swojego gangu. Tyle, że miał. I on chciał stworzyć równość wszystkich owadów poprzez chemikalia, które po liźnięciu, jeżeli liźnie cię przemieniona w wielgachno ślimako, Jezus Maria, mucho szarańcze, potworzyca, że ona cię poliże, też się przemieniasz. Przemienia się, wszyscy się przemieniają, każdy owad przemienia się w tego typu szarańcze i oni to w San Francisco mieli przejąć i w ten sposób miała być wielgachna komunistyczna komuna, na której czele miał stać pan szarańcza i jakimś cudem pokonał ich nasz oczywiście inspektor Pająk, przypadkiem robiąc krzywdę i praktycznie zabijając jedną z tych szarańczy, łamiąc jej jej czułki, czyli tak naprawdę wyrywając jej oczy. Aha, zajebiście, zajebiście niekompetentny film, który ma fajny pomysł. Zabawę ideą Herkulesa Poirot, zakręcenie wąsikiem i tak dalej. Ale musi wziąć te tropy, bo za cholerę nie mógł zrobić, no kurczę, to naprawdę jest dobry detektyw. Albo po prostu to jest zły detektyw, ale obok niego jest bardzo inteligentna asystentka, która tutaj jest skakunką, taka jak na przykład w Inspektorze Gadżecie. Ale tutaj oni wzięli Inspektora Gadżeta i zabrali wszystko, co jest w nim urocze i pomyśleli, na sto procent będzie zajebista animacja z tego. Nie jest z tego zajebista animacja ani trochę.
Za podsumowanie tego filmu powie jeden żart, najlepszy żart w całym filmie. To jest taki, że gdy nasz inspektor Pająk siada sobie i bierze długopis do ręki i naciska pstryk, to ma gąsienicę. Naciska jeszcze raz pstryk, zamienia się gąsienica w motyla. Najlepszy żart w filmie. To wam powie o poziomie, jaki tutaj mamy.
A, nie czytam recenzji.
Miejsce trzecie. No tak, no czuj, czuję, czuję już to, no okej, czuję. No tutaj zdecydowanie jesteśmy w innym kręgu piekieł. Do tej pory był luzik. Do tej pory ja się wkurzałem, ja darłem mordę, ale był luzik. Ale teraz pierwsza trójka to już są creme de la creme, to jest ogień de la ogień, jeżeli chodzi o najgorsze animacje. Na trzecim miejscu kosmici w mojej szkole. What the fuck? Po pierwsze mamy tutaj ten przykład, kosmici przylatują i są tacy malutcy, więc latują do naszych głów i nas kontrolują. To raz. Dwa, bierzemy horror z lat dziewięćdziesiątych, czyli oni, The Faculty, gdzie w szkole ci kosmici przejmują kogoś tam i tylko kilka dzieciaków wie, kto to jest i oni będą z nimi walczyć. Po trzecie, dodajemy do tego jeszcze element, uwaga, uwaga, ulubianego bohatera Juliana, czyli łamagę, który sobie z niczym nie radzi i trzy czwarte swojego życia poświęca na upadanie, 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 czasem wywracanie się oraz dla odmiany upadanie. Norman, który tutaj jest, jest mega fanem kosmitów. On zostaje zarażony przez kosmitów, dobrych, ale są też źli. I oni coś wielgachnego budują w tej szkole, oczywiście. I budują to w tej szkole nie wiadomo po co. I mamy, mamy babkę, która ciągle, nie mamy chyba typka, który ciągle streamuje wszystko, bo wiecie, typy dzieciaków to znamy. Streamer, geek, łamaga i kobieta, która jest ładna. Dziewczynka, która jest ładna. To są cztery typy. I nie uwierzycie, tu mamy cztery, czwórkę bohaterów i oni są dokładnie z tych typów. <laughs> Film wypchany tak żenującymi żartami, że to jest niemożliwe. Właśnie mamy na przykład, gdy włącza się tobie, że ty jesteś kosmitą, czy bo masz w sobie kosmity i kosmici przejmują kontrolę. Wiecie, jak to wychodzi? Otóż w tym momencie pierdzisz, no kurna boki zrywać. A jeszcze jak robisz to w klasie, to pan nauczyciel, który powinien dbać, żebyś nie był gnojony, mówi <laughs> grochówka. <laughs> O Boże jedyny. Tutaj jeszcze oczywiście trzeba doliczyć te piękne rzeczy typu projekty postaci takie, że aż boli cię głowa oraz to, że kosmici przylatują niby przejąć władzę, mają, mogą przejąć władzę nad ilością ogromną ludzi, bo wystarczy, że zrobią jakiegoś robocika, robią maksymalnie dwa, chociaż na końcu pokazane jest, że mogą ich zrobić kilkadziesiąt, ale animacji nie stać, żeby ich zrobić więcej, więc mamy tylko dwie osoby. Jednocześnie dobrzy kosmici przylatują, bo niby coś się zepsuło ich statku, ale tak naprawdę do końca nie dowiadujemy się, jak to naprawić, jak to się zepsuło i co to jest potrzebne, mimo tego, że koniec filmu jakiś tam jest. Oh, na końcu musimy, jedno z najgorszych rzeczy, których nienawidzę, jest to, że właśnie na końcu mamy, że to ty musisz to włączyć, ale martwimy się, bo ty jesteś łamagą i pewnie wchodząc po schodach to się wyjebiesz. I jak on się nie wyjebie, to wszyscy uuu, i ty tak, nie, nie potrzebuję tego tropu już nigdy, uuu.
Ech. Zmęczyłem się. Zmęczyłem się, ale ten film to był, to był, to był jeden z tych, gdzie, gdzie zgrzytanie zębami przypominało mi te łańcuchy, które z reguły za mną tutaj są, gdy akurat sobie odpoczywam w moim piekle.
Kosmiczny ubaw, że w głowie się nie mieści.
Miejsce drugie. Po pierwsze, zwycięzca najgorszych projektów, najgorszej animacji, jeżeli chodzi o sam wygląd. Nic nie przebiło naszej Co w trawie gra, mrówki, mrówki, crówki. Projekty gorsze niż w latach dziewięćdziesiątych była Mrówka Z, dawno temu w trawie i tak dalej. Co w trawie piszczy jest go- najgorszym projektem, jeżeli chodzi o jakiekolwiek mrówkopodobne potwory od dobrych kilku lat. Samo zobaczenie tych mordek i ty już nie żyjesz. To jest niesamowite, te wytrzeszcze. To, że one mają tylko cztery łapy, bo od po cholerę mają mieć sześć odnóży. Ale to jest też drugi zwycięzca tego, że tylko muzyka nas nauczy, jak żyć razem ze sobą, ponieważ główna fabuła to jest to, że w mrowisku nie wolno śpiewać i nie wiemy, co to muzyka, ale jedna z postaci chciałaby śpiewać i gdy zostaje wyfrunięta z mrowiska, to ona spotyka postacie, które nie wierzą w istnienie zimy. One są takimi, wiecie, flat earthersami albo takimi foliarzami, to nie wierzą w covidy i inne gówna i oni mówią, nie, nie ma czegoś takiego jak zima, jest po prostu lato, jesień, wiosna, lato, jesień, wiosna i my mamy specjalny festiwal, gdzie ciągle gramy i tam zatrudnia nas taki pan Karaluch i pan Karaluch jest zajebisty, bo ciągle daje nam alkohol, bo ciągle daje nam alkohol. I jest te dwie i oczywiście oni się spotykają i pasikonik i mrówka i oni się w sobie zakochują, a wśród pasikoników jest wróżka. Puch.
Oh, crap.
Dlaczego tam jest wróżka? Ponieważ to jest babcia głównej bohaterki Mrówka, która wyszła z mrowiska, mimo tego, że jest królową. Zgarbiła się i wszyscy powiedzieli, kuwa, zniknęła. I ona powiedziała, ja będę szerzyć wiedzę. I poszła tam i szerzyła wiedzę i nikomu nie pomogła w żaden sposób, tylko była wróżką, ale ona wierzyła, że kiedyś połączy się i mrówki będą razem żyć w zgodzie z świerszczami i wszyscy będą razem żyć długo i szczęśliwie, będą ze sobą śpiewać. Ja pierdolę, co tutaj się dzieje, jakie to jest żenujące!
Może przekona ich twoja pieśń.
Mamy też oczywiście jakiś wątek debila, który jest architektem, bo mamy pięćset architektów, ale tylko jeden jest i on będzie budował mądrze, więc on zrobi do góry nogami. Ale to potem przewróci się i to jak się przewróci, stanie się halą muzyczną, gdzie będą mogli wszystkie mrówki i wszystkie inne owady razem śpiewać i tańczyć i to prze- przewidziała babcia, która jest królową, mimo tego, że nie mogła tego przewidzieć, bo kuwa uciekła x lat temu, cholera wie. I jeszcze najgorsze w tej animacji jest to, że w pewnym momencie wychodzi: ty karaluchu, ty wiesz, że istnieje zima? Wiem.
I oszukujesz ich wszystkich. No. Mówię, o. I tutaj film spierdala. A mógłby zrobić: jestem okrutnym gnojem, zjadam te wszystkie zwierzątka, które giną co jesień, bo żaden nie może przekazać. Co wiosnę łapię nowe, mówię, nie istnieje zima, grajcie tutaj, dam wam alkohol i oni wtedy by żyli tak cudownie, a on karmiłby się jak Hannibal mięsem innych owadów. Zajebista fabuła! Nie ma jej w filmie, ja ją sam sobie wymyśliłem i to jest jedyna rzecz, która jakkolwiek pocieszała mnie podczas seansu tego kawałka ścierwa.
Śpiewać możemy razem.
O to chodzi. This is the worst.
Miejsce pierwsze. Nie, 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 nie. Powinienem w tym momencie zakończyć. Nie.
No! God, please, no! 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 No!
Były różne już najgorsze animacje, ale żadna nie miała tak irytującej, niepoważnie wręcz obrzydliwej moralnie, pozbawionej jakiejkolwiek cechy charakteru bohaterki, jak wróżka zębuszka. Jedyna na świecie postać, której charakter wygląda żre, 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 jestem kretynem, tak. Fabuła, gdzie mamy świat wróżek, które są wróżkami zębuszkami, które jakaś tam trafia do ludzkiego świata, ale nie ma jak wrócić. I ona, dlaczego trafia do ludzkiego świata? Przypadkiem, bo jest gruba i żre. Co robi, jak trafia do ludzkiego świata? Żre. Co dzieje się potem? Ona dalej żre. Potem co robi? Psuje, niszczy, psuje lub niszczy, albo czasami żre i psuje i niszczy jednocześnie. A na samym końcu filmu postać, która przez osiemdziesiąt minut słyszymy, psuje, niszczy, żre, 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 psuje, niszczy, psuje, jest głupie, nie słucha, jest debilem, żre, słucha, żre, żre, żre. Słyszymy, że ona sama dowiaduje się. Jesteś wyjątkowa i możesz ratować naturę. Spierdalaj mi z taką lekcją. Jeżeli to miałaby być lekcja, to byłaby lekcja dla każdego dziecka. Im większym jesteś debilem, tym bardziej jesteś wyjątkowy. Ni uja. Obrzydlistwo! I to nie jest najgorsza, najgorzej animowana animacja w tym roku, ale ta wróżka...
Tu mi się bardziej podoba.
Nie. I jeszcze raz nie.
Portal ukryty w ludzkim świecie?
To co? Zrobiłem swoje. Zrobiłem. Ja wiem, że zrobiłem to dziesięć miesięcy za późno. Przepraszam, jedenaście miesięcy. Prze... No dobra, zrobiłem to rok za późno, ale zrobiłem. Wypuścisz mnie?
Chciałbyś. <laughs>
No ale... No ale...
Zostaniesz tu ze mną.
Ale proszę.
<laughs> Nieskończoność i jeden dzień dłużej. <laughs> A teraz nie ociągaj się. Idziemy oglądać Rubi Rubi Dubi Du, gdzie będą małe postacie, wielkie cycki i bardzo zła animacja. I nie zapominaj, masz miesiąc na zrobienie kolejnych najgorszych animacji.